Jesteśmy na 17. edycji eventu Kobieta i Mężczyzna po polsku. Oczywiście ty jesteś w dniu dzisiejszym gościem honorowym, a z drugiej strony po raz kolejny poprowadzisz właśnie dane wydarzenie dla kobiet biznesu. Powiedz, co to jest za wydarzenie?
Jest to event, który wymyśliła Dorota Kłębokowska, który skupia na danym wydarzeniu bardzo ciekawych ludzi, ludzi z różnych branż, ludzi przede wszystkim, którzy cechują się pasją i zapałem do tego, co robią i przychodzą tutaj w dużej mierze podzielić się tym, co ich ukształtowało i właśnie tą swoją pasją, a także po prostu zaprezentować to, czym się zajmują i bardzo często zachęcić do współpracy.
No właśnie, jak to jest w twoim przypadku? Jeszcze kilka dni temu miałeś uroczystą premierę najnowszego filmu. Oczywiście powiedz naszym widzom, co to była za premiera i o czym właśnie dzisiaj opowiesz właśnie zaproszonym gościom na dzisiejszy event w kontekście właśnie twojej prelekcji, którą wygłosisz i w kontekście właśnie premiery twojego najnowszego filmu.
Ja prelekcji na dziś zaplanowanej jako takiej nie mam. Rzeczywiście parę dni temu była premiera filmu Heaven in Hell, na której się zresztą spotkaliśmy i fajnie, że znowu się widzimy. Natomiast ja tutaj jestem w charakterze konferencjera. Z Dorotą poznaliśmy się w zeszłym roku na planie filmowym, więc znamy się jakby z branży filmowej. I Dorota zaprasza mnie tutaj w formie konferencjera, tak abym poprowadził i nawet nie tyle zaszczycił swoją obecnością, co po prostu poprowadził jako konferencjer to wydarzenie. Prelekcji żadnych nie przygotowałem, natomiast oczywiście jeżeli ktoś będzie miał ochotę porozmawiać ze mną na temat filmów, to między innymi prelekcjami czasami coś może wrzucę.
A czemu właśnie poruszyłem ten temat? Ponieważ właśnie na stronach właśnie organizatorki, czyli pani Doroty, miałem okazję właśnie tutaj zauważyć, że Dorota zachęciła wszystkich, między innymi do wysłuchania twojej wypowiedzi, jak to wygląda produkcja i reżyseria filmu od kuchni. A powiedz ty jako reżyser filmowy, skąd znajdujesz czas właśnie chociażby na takie spotkanie biznesowe, tak jak dziś, oprócz bycia na planach zdjęciowych?
Znaczy zacznijmy od tego, że jestem przede wszystkim aktorem. Reżyserem też jeszcze nie jestem, dopiero stawiam pierwsze kroki ku temu, aby stać się reżyserem. Natomiast to, jak znajduję czas, nie no, jakby zajęcie aktora nie zawsze wygląda tak, że codziennie jesteśmy zajęci. Co więcej, wykonuję swój zawód w charakterze wolnego strzelca, więc jakby przyjmuję pewne zlecenia i mój grafik zapełnia się jakby z tygodnia na tydzień. To nie jest tak, że mam zaplanowany cały rok i wiem doskonale, co będę robił, nie wiem, za miesiąc.
Więc nie, z tym czasem jest tak, że mogę go znaleźć absolutnie. Również na takie przyjemności jak poprowadzenie eventu dla Doroty Głębokowskiej.
I ostatnie pytanie, jakie masz plany zawodowe na najbliższy okres, gdzie my Ciebie ponownie zobaczymy?
Plany zawodowe na ten rok w zasadzie właśnie mi się zapełniają, natomiast czekamy na premierę filmu Pokolenie K, w którym też zagrałem. To będzie jakoś na początku marca, chyba 3 marca w kinach będzie, więc zapraszam na filmy, które już są w kinach, a także na Pokolenie K, która będzie od marca.